Od dłuższego czasu zbierałem takie kantóweczki. One pochodzą z opakowania zasobników na ciepłą wodę. W każdym takim zasobniku, w takiej paczce są na rogach, na rogach cztery takie deseczki. No i nazbierałem już ich na tyle, że starczy mi na cały blat. Pozostanie mi tylko to posklejać i obrobić. Ale ostatni wypad na złom bardzo, ale to bardzo mi się pofarciło. Zaraz Wam pokażę, co udało mi się kupić. Powiem Wam szczerze, że już dawno mi się tak nie pofarciło. Normalnie wydałem sześćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy na dwadzieścia pięć kilo towaru. Ale zobaczcie, co mi się udało kupić. Stare, mocne, solidne ściski stolarskie. Cztery, sześć, osiem, dziesięć i jedenaście. Płaciłem po dwa pięćdziesiąt za kilogram. No już dawno, dawno, dawno tak mi się nie pofarciło. Do tej pory udawało mi się znaleźć jakieś ogryzki, które tam nadawały się do naprawy. A teraz najwyraźniej ktoś likwidował jakąś pracownię dziadka czy coś w tym stylu. Także kurczę, farcik, farcik yy, niesamowity. I dzięki temu będę mógł sobie teraz posklejać ten blacik. Plan jest taki, żeby yy, kleić kawałkami, tyle co zasięgu ma, mają ściski. No co jest? No, trzeba puknąć młoteczkiem. Będę je musiał tylko przesmarować oliwką, żeby nie korodowały bardziej, chociaż i tak są w bardzo, bardzo dobrym stanie. Jeden taki nowoczesny to jest, znaczy nowoczesny, chiński. To myślę, że to jest w granicach stu złotych w tej chwili. Także farcik niemiłosierny. Ja się biorę za klejenie blatu, a Wam życzę zdrowych i wesołych świąt. Trzymajcie się, cześć.